I ruszyły! Walka o prowadzenie, ale Fuzja na czele, tam mocnym posyle Magadi, blisko jest również Dagora. Prowadzi gonitwę Fuzja, Dagora galopuje na drugiej, a na trzeciej jest Magadi, a na czwartej Neonira. I do celownika zostało jeszcze tysiąc metrów. Dagora na czele, Fuzja jest druga, Magadi w mocnym posyle na trzeciej pozycji i ta trójka ma zdecydowaną przewagę nad resztą stawki. Dagora, Fuzja i Magadi. Dalej Neonira, moja najmilejsza i Kryza. I wyjście na prostą wyprowadza Dagora. Przed Fuzją finiszuje Magadi. Dagora, Magadi. Dagora, Magadi. Dagora, Magadi. Fuzja osłabła. Dagora, Magadi. Magadi jest już na pierwszej pozycji. Magadi, Dagora, Fuzja finiszuje. Tam walka jest o tylko drugie miejsce, bo Magadi ma zdecydowaną przewagę. Na drugiej pozycji jest Dagora, atakuje Fuzja, ale Magadi zdecydowanie, a tam trwa walka o drugie miejsce. I druga jest Dagora, trzecia Fuzja.